Hej, yo, witam was bardzo serdecznie z tej strony AsekShow, a to pierwszy odcinek zagrajmy w Alan Wake'a. Zaczynamy nową grę na poziomie normalnym i zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało.
Stephen King once wrote that nightmares exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanations. They're antithetical to the poetry of fear. In a horror story, the victim keeps asking why, but there can be no explanation, and there shouldn't be one. The unanswered mystery is what stays with us the longest, and it's what we'll remember in the end. My name is Alan Wake. I'm a writer.
Alan Wake.
I've always had a vivid imagination, but this dream unsettled me. It was wild and dark and weird, even by my standards. So yes, it began with a dream. Following a typical nightmare pattern, I was late, desperately trying to reach my destination, a lighthouse. For some urgent reason I couldn't remember. I'd been driving too fast down a coastal road to get there.
Ojeju.
I'd seen the hitchhiker too late. He was dead. I was convinced they'd put me in jail and I would never see Alice again.
No, ciekawie. Nawet bardzo.
Suddenly, his body was gone.
Odcinek pierwszy, koszmar.
I was in shock from the crash. I could hardly stand my feet.
Dobra, czy mamy dotrzeć do latarni morskiej? No, widzę światło, fajnie. O. Nie. Dobra, no to biegnijmy. Mam nadzieję, że nie będzie strasznie. Ani teraz, ani później.
I had to go to the lighthouse. I knew there was something important waiting for me there.
Dobra, czyli moją misją... Kurde! Czyli moją misją jest dostać się do latarni. O!
You don't even recognize me, do you, writer? You think you're God?
Uciekajmy, uciekajmy, uciekajmy.
You can just make up stuff, play with people's lives and kill them if you think it adds to the drama.
No dobra.
You're in this story
Dobra. Biegniemy, biegniemy.
You missed your deadline!
A! Unik, haha, ciota.
You can't stop me!
No chodź, no chodź.
I realized that the hitchhiker was a character from the story I'd been working on.
Wow. O, otworzyło się samo. Fajnie. Spójrzmy, jakie ładne widoki.
How does it feel to die by the hands of your own creation?
Wow. Grubo. Grubo. Bardzo grubo. Biegnij, Alan, biegnij. Biegnij. Tam jest światło. Światło. Oj, no fajnie. Dobra, to biegnijmy do następnego światła. Już się zmęczyłeś. Po co paliłeś tyle papierosów? Bo mama mówiła, że to niezdrowe. Biegnij, biegnij, proszę cię, biegnij. No i oczywiście, zawsze musi być most, nie? Jakiś tam koleś mnie woła. W ogóle dziwna jest ta kamera taka jakaś w prawo. Ale dobra, nie biegaj. Biegnij, Alan, biegnij. Jump! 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 O, oczywiście, zerwało się akurat po mnie. Oho, ho. Ty masz nóż? Jak nie.
My story, remember? Quickly, get inside! There's no time to lose!
Oj, strasznie.
Oh no! Stop! No! Damn it, die! No! No! No!
O! Ożeż.
I was trapped. There was no way out.
Oczko. Hehe. Zostań się tu latarnią. Oczko. Może wyjdziesz drzwiami. Ja bym się do lodówki schował. Nie czuję się strasznie. A!
The cabin was a death trap. I had to get out.
No to wychodź! No i powiedzcie, że zginę. Jak nic nie zrobię, to będzie gówno. Jak mam z tego wyjść? Powiedzcie mi. A.
Follow the light.
Dawaj, Alan. Dawaj. Wierzymy w ciebie.
You are hurt.
You should go into the light. You are only sleeping.
Dobra, to chodź do mnie, światełko.
Masz to jedz.
Dobrze.
Ziemniaki osmażane i znowu znosisz rzeczy.
Proszę.
Well done.
Straszne to jest.
Nieprawda. Dziękuję.
I have something important to tell you.
Dobra, lecimy dalej.
It goes like this. For he did not know that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green, where waves are both wilder and more serene. To its ports I've been. To its ports I've been.
Nie, dlaczego ludzie do mnie piszą?
Do you understand?
No.
Nie.
Follow my light.
<laughs> Okej. Schody się odbudują. To już widziałem w Harry Potterze, spoko. Takie majstry małe.
I entered your dream to teach you. The darkness is dangerous. It's sleeping now. When it feels you coming, it will wake up. There's no time. I can only show you the most important thing. The hitchhiker has been taken over by the dark presence.
Cześć.
You can't hurt him now.
A, dobra.
The darkness protects him from all harm. Only light can drive the darkness away and make him vulnerable again. Here, take the light. Pick up the flashlight.
A.
Turn your flashlight toward him and burn the darkness away.
Wow. Po oczach mu gnojowi. Giń. No, zabiję gnoja.
You did it. Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, controlling him. He can't be saved. He's still a threat. He is still your enemy. Here, take the gun.
Nie, będę musiał go zabić. Headshot. Jak podskoczył, OMG. I zniknął, no jasne.
You've done well. Remember what I've taught you. That is all. I will give you back your dream now.
No, świetnie. Mówi do mnie jakieś światło, a teraz sobie idę narka.
In the nightmare, a terrible darkness was taking over the world.
W latarni raczej nie dotknę w tym odcinku.
The lighthouse was the last safe place on Earth.
Chyba nie. A, dobra, to krótka droga się wydaje, to nie wiem. Dobra, nie. Szybko pobiegnę tam i zobaczymy, co się będzie działo. Biegnij, Alan. Giń, Pało. Dobrze. A, nareszcie akcja. Nareszcie. O ja! Coś stało, coś stało. A! Też byłeś ty.
A, dobra, już rozumiem. O, to! What the fuck? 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 O, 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 o! Strzelaj! Dobra. No spodziewałem się, że ich będzie tak dużo tam. Zabij go. No. Dobra. Leży. Muszę zejść, prawda? Muszę. Skambagi. Giń! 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 Czemu nie chcę zginąć? Proszę, zgiń! Zgiń! Co zrobiłem? Nie, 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 proszę nie, nie zabij mnie. Dobra! To była YOLO akcja. 10 naboi mi zostało, a światło w latarce wcale. No to ekstra. Co to jest? O, może być nieźle. Nieźle, przyznam. Użyj jeden, aby coś tam. Boże! Czemu ich tyle jest? Gincie! Pały. Samozwały. Jeszcze ty. Dobra, brak amunicji. Fajnie. 3. What the fuck? Jaki? No ładnie, ale fajnie świeci. Ale daje po oczach, wiem, mi też. W ogóle nie jest ciemno w tej grze. Myślałem, że to będzie coś bardziej typu... Coś headshota! No nie wiem, czy to był headshot, ale... Został mi jeden nabój. O. Tylko wiesz, że muszę biec do latarni lub o kurde. Dawaj, Alan. Mówiłem, żeś nie palił tego. Dawaj. Dawaj. Ciągniesz. Ciągniesz, księdzu. Jak ksiądz na kolędzie. Dawaj. Dawaj. W ogóle to jest kościół! Zwała. Znaczy, chyba kościół. Zwała. A samo zwała pało. A wbiegaj do kościółka, bo msza się zaczęła. Idziemy dać mu tacę, żeby ksiądz mógł zbudować kościół.
Niech to się kończy, bo mam obiad, znaczy kolację w sumie. Fajnie. Jak będę musiał gdzieś iść, to nie. No. Takim miłym akcentem zakończymy. Tak? Nie.
Shh, baby. Just another nightmare. Everything's fine. You dozed off.
No jasne, dostajesz 3 razy łopatą w twarz, ale wszystko jest w porządku.
Right. Anything more than dozed off would be news for everyone.
Cheer up, handsome. We're here.
<laughs> Czasu nie mam. Przystojniaku? No nie wiem, ale się nie oceniam. W ogóle brzydkie są te cutscenki, w ogóle mam dużo FPS-ów na nich, żal. U, kradzieje. Tak bardzo romantyczne. Bardzo, aż mi się czytać zachciało, ale dobra, nieważne. Tym optymistycznym akcentem zakończymy pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja zachęcam was do komentowania i subskrybowania mojego kanału. To by było na tyle. Na razie, cześć!